Witam Państwa, Tomasz Stefaniuk, Green Sort. Dzisiaj pokażę stół pakerski. Budując ten stół, bardzo skupiliśmy się na ergonomii, tak żeby użytkowanie tego stołu było bardzo wygodne. Fajna funkcja. Maszyna się zatrzymuje, to wiadomo, ale piszczy. I teraz wiadomo, który mamy grzybek, bo tu też mamy taką funkcję. Tu wiadomo, nie piszczy. Tu jak wyłączymy, a włączymy w innym miejscu, no to będzie tutaj piszczeć, tak? A tam nie. Jak to się wyłączało? Całe szczęście niektóre maszyny się łatwiej wyłącza. Najważniejsze, że maszyna jest git i działa. A, bo jeszcze nie pokazałem. E, oczywiście w jaki sposób się uruchamia maszynę i zatrzymuje. Tak się zatrzymuje, a tak się uruchamia. To jest nasz programista. Tak, tutaj. Popatrzmy, jak ten stół jest niski. E, Szymon, prostuj się. Też będzie wygodnie dla niskich osób. Szczególnie, że ta skrzynka jednak tutaj jest bardzo nisko umiejscowiona. Żeby to obniżyć, musieliśmy dodać taką przestrzeń pod skrzynką. Dzięki temu mogliśmy obniżyć wagę jeszcze niżej.
A jak będzie ktoś wysoki?
No to da się zawsze podkręcić tutaj na nóżkach, podnieść albo jeszcze nawet opuścić. Zastosowaliśmy podwójne rolki. Nie musimy podnosić całej skrzynki do góry przy przepychaniu na ten przenośnik z boku, tylko jest tutaj o wiele lżej. Statyw do nagrywania. W tym miejscu stała kamera. Dzięki temu można było takie ładne ujęcie nagrać.
To jest statyw? No, ładne.
Niestety okazało się, że mamy trochę za mało skrzynek, żeby dwie skrzynki e, pokazać w teście, ale ogólnie taka jest idea. Oczywiście muszę się przyznać trochę do błędu, bo szczerze mówiąc nie wiem, czy to są moich rodziców jabłka, czy nie. Mieliśmy też inne jabłka, ale zaraz ktoś by powiedział, że maszyna jakoś słabo sortuje. Wykorzystywaliśmy te jabłka po to, żeby przetestować, jak się zachowują duże jabłka, a jak jakieś takie malutkie. Czy stół pakerski dobrze działa. Jednak okazało się, że znaleźliśmy jabłka od moich rodziców, także są. Także takie się jabłka hoduje w Wólce Polinowskiej. Oczywiście ręcznie przekładamy, gdyż nie mamy tutaj podłączonej wywrotnicy, bo jest ustawiona w sumie nie wiadomo czemu. Ale do testów jak najbardziej tak pasuje. Stół pakerski jest podłączony do dwóch sąsiednich stołów sortownicy Green Sort. No i tak, wiadomo, to jest jeszcze dopiero prototyp. Eee, bardzo możliwe, że Tutaj ten przenośnik, tutaj ten lej, który mamy, trzeba będzie zrobić w postaci, w postaci przenośnika, tak? To jest prototyp, więc wiadomo. Stół pakerski ze stołem return, czyli powrotnym. Dzięki takiemu rozwiązaniu owoce krążą wokół na przenośnikach. No i oczywiście skrzyniopaleta na odpady. E, mamy tutaj przenośnik pod spodem, gdzie mamy kilka miejsc do wrzucania tych owoców e, zgnitych, których maszyna by nie odrzuciła lub by nie miała e, takiej funkcji do odrzucania. Całe szczęście u nas owoców takich odpadowych do pokazania, że to jest owoc odpadowy, nie brakuje. No i teraz tak, taki owoc odpadowy, jak oczywiście tutaj gdzieś tam sobie jedzie, my go widzimy, to możemy sobie wziąć, zamiast włożyć tutaj do skrzynki, do kartonu, to wrzucamy go tutaj. Ciekawostką jest to, że wcześniej tej przegrody nie było i owoce wypadały z jednego przenośnika. Tu wrzucaliśmy, to wypadały tu z drugiej strony. Ale jesteśmy tacy innowacyjni, że dodaliśmy przegrodę. Jedzie, jedzie, aż spada. A oczywiście bym zapomniał to, że mamy dwa sąsiednie stoły podłączone w sortownicy do stołu pakerskiego. Umożliwia to podłączenie dwóch stołów pakerskich do naszej sortownicy. Dlatego mamy podstawkę na skrzynki, a raczej na kartony, gdzie tych skrzynek, jak widać, trochę się może zmieścić u góry i jest to dosyć nisko. Jest zero na wadze, jak położymy karton. Oczywiście karton widać waży czterysta gram, wystarczy nacisnąć guzik, mamy zero. Możemy teraz nakładać sobie ile chcemy jabłek do pełna. Jak nie trzeba, to jedzie, a jak trzeba, to nie jedzie. Ogólnie chodziło o to, że tam skrzynka stoi i tu następną wpychamy i ta, która tu stoi, to ta druga ją popycha. Dzięki czemu dojeżdżają one do końca. Oczywiście zostało wszystko tak to zaprojektowane, żeby skrzyniopaleta e, mieściła się e, tutaj pod przenośnikiem na odpady. E, no wiadomo, jak mamy skrzynki, no to jednak jest problem e, ze skrzynkami, gdyż no, co chwilę trzeba zaraz je odstawiać. A to jest ciężkie, lepiej rozgarnąć owoce, a cała skrzyniopaleta wcale tak dużo miejsca nie zajmuje. Poza tym ta przestrzeń tak byłaby zmarnowana, gdyż musimy mieć rampę do zjazdu pełnych skrzynek z owocami.
Jak to się wyłączało?
Całe szczęście niektóre maszyny się łatwiej wyłącza.